Witam was bardzo serdecznie, moi kochani widzowie, na drugim odcinku na kanale Jawor, ale leniwy. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, będę wam mega wdzięczny. Łapkę w górę zostawcie. I słuchajcie, w dniu dzisiejszym pokażę wam moją willę. Moją wymarzoną willę, którą zbudowałem. Ale najpierw pokażę wam budynki mojej ekipy, ponieważ mieszkam z ekipą na kwadratowej masakrze. Ale do tego zaraz przejdziemy. E, najpierw przejdźmy sobie do giereczki. Jesteśmy, słuchajcie, przy ekspiarce, którą zbudował Paczol. Jest z nami oczywiście czat, bo to jest oczywiście nagrywane na streamku, na Twitchu, Twitch T V slash Jawor. Polecam serdecznie, zapraszam. Właśnie czat was pozdrawia, niestety wam tego nie pokażę, bo jestem zbyt leniwy. E, w każdym razie, słuchajcie, idę wam pokazać najpierw budowlę mojej ekipy. A kto w naszej ekipie, która z nami mieszka, jest? Jest z nami, słuchajcie, Yoshi. Jest z nami Nexe. Jest z nami e, Poxtis, Paczol, Young Miki. Kto jeszcze z nami jest, czat? Czat zaraz odpowie. E, mi tutaj podpowie jeszcze, kto jest, bo ja więcej osób nie pamiętam. Ciszej muzyka? Dobrze, to przyciszę trochę muzykę. E, oczywiście quality muzyka na odcinku. E, quality przyciszanko. Cyk. Jest troszkę ciszej muzyczka. Już was nie będzie tak muzyczka denerwować. Jeżeli was denerwowała, to przepraszam. Citrox. No dobra, ale Citrox gra w Brawl Stars, on nie gra w Fort, y, on nie gra w Minecraft. On wbił tylko na start edycji, wbije pewnie na zakończenie i tyle Citroxa widzieli. Także słuchajcie, a jeszcze Szymek. Jeszcze Szymek jest tutaj z nami, tylko Szymek chyba nic nie zbudował. Więc przejdziemy się dookoła, bo ja sam do końca nie wiem, co moja drużyna zbudowała. Eee, przestawię sobie jeszcze tylko tutaj. O, i jest wszystko super. Więc słuchajcie, jesteśmy tutaj i tutaj na początku jest jakaś, no, no widzicie, no brzydki domek. Ja bym w takim domku w życiu nie zamieszkał. Ten domek, nie mam pojęcia, czyj jest, ale zrobimy sobie logbloka, żeby wiedzieć, czyje są te domki. E, ponieważ nie są one podpisane. Ale zaraz to ogarniemy. Puściła nam się smutna muzyczka w tle, takiej smutnej nie możemy puszczać. Takiej też nie. O, Sneaky jest idealna. Możemy nawet ją trochę podgłośnić. E, robimy sobie kill-off drewniany. Cyk, cyk, cyk. O. I teraz możemy sprawdzać domki. E, kichniemy. Kichniemy sobie, bo mamy karten. Nie no, żartuję, alergia. E, Okej, to jest Paczola albo Young Mikiego. No i widzicie, Young Mikiego bardziej chyba tutaj. Young Miki to stawiał. I znowu sobie kichniemy. Takie kichanie tylko na kanale Jawor, ale leniwy. Normalnie bym to wyciął, ale mi się nie chce. W każdym razie jest to domek Young Mikiego. No kupsko, totalne kupsko. Idziemy dalej. Mamy tutaj, słuchajcie, jakiś mur.
Nie wiem. E, Yoshi zbudował ten mur. Nie mam pytań, wszystko jasne. A nie, Young Miki postawił ten mur, nieważne. Dobrze, słuchajcie, tutaj mamy pandy, jak widzicie, trzymane one są w bardzo dobrych warunkach. E, jest to legalna hodowla, w żadnym wypadku nie są one przetrzymywane. Ta tutaj nawet fikoła wali, także jest zadowolona. E, idziemy dalej. osiem, osiem zero jeden wykręcasz i koniec? Nie no, dziesięć, dziesięć zero jeden wykręcimy, mam nadzieję. O, idziemy dalej. A tutaj, słuchajcie, jest y, wyspa specjalnie stworzona dla pand. I to stworzył Young Miki. I tutaj jest każda rodzaja, każdy rodzaj pandy, oprócz pandy brązowej. Z tego co wiem, Young Miki stara się doprowadzić do tego, żeby mieć tą brązową pandę, ale mu nie wychodzi, bo to Young Miki mu nic w życiu nie wychodzi, tak jak prowadzenie kanału mu na przykład nie wychodzi. E, tak jak muzyka w tle jest za głośno, przyciszamy ją sobie. To są właśnie uroki tego kanału. Tego na innym kanale na polskim YouTubie nie zobaczycie, gdzie muzyka jest czasem za głośno i trzeba ją ściszać, ściszać w trakcie odcinka. Tu słuchajcie, jest wieżowiec. Eee, no wieżowiec, no co ja wam mogę powiedzieć? Paczol. Eee, cztery dni od startu edycji. Paczol zbudował pieprzony wieżowiec. Ładne, ładne. Czy jest lepszy od mojej willi? Nie jest. Moją willę pokażę wam na końcu. Idziemy dalej. E, tylko nie mamy jedzenia. Musimy komuś ukraść jedzenie, bo jest naprawdę lipa fest z jedzonkiem. Także idziemy komuś ukraść jedzenie. Jestem w ogóle ciekaw, czy Nexy coś zbudował, czy Yoshi coś zbudował, bo wiem, gdzie jest ich teren, ale nie wiem, czy coś postawili na tym terenie. Zaraz się przekonamy, tylko okradnijmy najpierw Young Mikiego albo Paczola. Nie wiem, czy to w końcu jest z jedzenia. Eee, tu żarcia nie ma. Tu też żarcia nie ma. Mamy jakąś marchewkę. Ale marchewka to słaba, ja bym coś lepszego zjadł. Jagódki, ziemniaczki. Dobra, mamy ziemniaczki. Na cały odcinek, na dziesięć zero jeden odcinka powinno nam wystarczyć. E, idziemy dalej. A, to zbudował most Paczolek e, w drugi dzień od startu edycji i jest naprawdę ładny. Ten most mi się podoba. Totalne propsy. To nie mam pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc. A, to jest chyba dziura, w której Paczol e, więził... Paczol kogoś więził tam, chyba, chyba Mamiko i tak dalej. E, ale to możecie sobie u Paczolka zobaczyć. To jest chyba Yoshiego. To jest Yoshiego, słuchajcie. No i widzicie, Yoshi zbudował jakieś totalne gówno. Też tutaj mamy zjazd. Ja... No szkoda gadać, szkoda strzępić ryja w ogóle. Nie ma co rozmawiać. Tu jest koniec naszej wyspy, także tutaj się kończy jakby teren naszej tutaj ekipki. Także wracamy tam. E, idziemy w tym kierunku. Tutaj chyba zbudowała się Poxnis. Tylko ja muszę iść tak, bo tam jest mój wspaniały domek, moja willa jest.
Okej. I słuchajcie, tutaj jest domek Poxnis. I no jest to bardziej pomost niż domek. Tutaj mamy farmy, także totalny kozak, fajnie, że farmy zbudowała. Tu jest coś, za co totalnie propsuje Poxnis, mianowicie papugarnia, moi kochani, wspaniali widzowie. I tutaj są papuszki. Słodkie, pa- ta nawet jest podobna do mnie, zobaczcie. Czekajcie. O, i właśnie dostałem donate'a, na przykład pieniążka dostałem od widza. Nie krzycz.
Mimas nie krzycz, ale chcę być na YouTube, kocham cię, nie zmieniaj się, ale Nexe jest lepszy X D pięć złotych.
Nie. Aha, Nexe jest lepszy. Aha, Nexe jest lepszy. E, napiszcie widzowie kanału Jawor, ale leniwy, kto jest lepszy według was. E, jak napiszecie, że Nexe jest lepszy, to was zbanuję, także lepiej napiszcie, że Jawor jest lepszy. A tymczasem, słuchajcie, zobaczcie, no podobna papuszka do mnie, moje kolorki. E, White Pepo Happy tutaj na czacie leci, piękne. E, ja się nie drę, ja po prostu... O! Ale ja, dona- ja muszę częściej odcinki na Jawor, ale leniwy yy, nagrywać, bo dostaję więcej donate'ów.
Marlboro dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden hej hej, szkoda, że odszedł z Z, teraz mam mniej możliwości, by cię oglądać, ale staram się robić to jak najczęściej piętnaście złotych.
Ale właśnie... Właśnie na przykład dla ciebie, Marlboro, yy, są, słuchaj mój drogi przyjacielu, odcinki na kanale Jawor, a, Jawor ale leniwy, gdzie są odcinki nagrywane prosto ze streama na Twitchu, także jak nie masz szansy tu być, co prawda powinieneś tu być, to możesz jak najbardziej odcineczek sobie obejrzeć. E, idziemy dalej i tutaj miał się, słuchajcie, budować Nexy i tu gdzieś nawet będzie tabliczka teren Nexe. Jak dobrze poszukamy. Swoją drogą jestem ciekaw, czy moja skrzynka jeszcze tu istnieje. Bo ja tu miałem taką ukrytą skrzynkę. Istnieje i nawet nikt nic chyba nie ukradł. Oprócz Paczola, który mi ukradł siedemdziesiąt osiem Iron Block. E, ja tego nawet nie komentuję, ale to jest Paczolek. Paczolkowi wybaczamy, bo Paczolek jest super człowiekiem. Okej, rozumiem, że Nexe nic nie zbudował, bo tu gdzieś jest teren Nexe, nie? Tu gdzieś powinna być tabliczka, czat. Huh. Nie ma terenu Nexe. W sensie nie ma domku Nexe. Nexe nic nie zbudował. No, także słuchajcie, jak widzicie, Nexe gra na tej edycji tak jak na poprzednich dwóch, czyli nie gra. Nexe domku nie zbudował. W każdym razie przechodzimy teraz, słuchajcie, do rzeczy najważniejszej. Tylko tutaj musimy odpowiednio nastroić klimat i puścić odpowiednią muzykę, ale to musicie mi dać chwilę, bo jesteśmy, tak jak już mówiłem, na kanale, na kanale Jawor, ale leniwy. Moi kochani, puszczamy sobie tutaj taką piękną muzykę. O! Słuchajcie, moi wspaniali widzowie. Generalnie zawsze marzyłem, że mieć dom jak na Malediwach. Na Malediwach są takie ładne domki na wodzie. Takie ładne wille na wodzie. Dlatego też taką willę na wodzie sobie zbudowałem. Eee, zostaw łapkę w górę, jeżeli jesteś na to gotowy. Ja wiem, że nie jesteś na to gotowy, że będziesz w szoku, jak to zobaczysz. Uwaga!
Jest i ona! Moja piękna willa na wodzie! No powiedzcie, że nie jest świetna. No spójrzcie na nią. To jest typowy klasycyzm e, z nowo, ze stylem nowoczesnym. Jest naprawdę cudowna. E, czat wysyła na przykład teraz na czacie K W emotkę, nie wiem dlaczego. W każdym razie spójrzcie, jaka ona jest praktyczna. Tu się wchodzi, w sensie tu będzie jeszcze taki mościk, także nie trzeba będzie płynąć, to jest jeszcze wszystko w trakcie realizacji. Ale w każdym razie, idziesz tutaj, po prawej masz piękny balkon, z tyłu masz piękny balkon, no każdy by chciał mieć tyle balkonów w domu, no nie powiesz mi, że nie chciałbyś mieć tyle balkonów w domu, takich wielkich tarasów, tylko pozazdrościć. Tu mamy, słuchajcie, przeszklony dach, wszystko jest nowoczesne. Teraz wchodzimy do środka i mamy salon. Wspaniały salon z białym dywanem, jak dla króla. Piękny telewizor. Mamy przeszklony dach, a przy okazji są to panele słoneczne, dzięki czemu jesteśmy ekologiczni. E, także wygląda to, o, tu możemy na przykład doszkolić się i być bardziej inteligentni i na przykład ja dzięki temu miałem dwa I Q, a dzięki temu, że mam te książki, mam już pięć I Q. Także y, ogółem y, super jest naprawdę. Teraz jak tutaj pójdziemy, tu mamy wszechstronną, piękną, wspaniałą, najlepszą na świecie łazienkę. E, puszczę jeszcze raz tą samą piosenkę, bo mi się nie chce puszczać innej, bo jestem leniwy. E, tu mamy wspaniałą łazienkę, ona jest naprawdę super. E, idziemy dalej i tutaj, słuchajcie, jest pomieszczenie gospodarcze. E, w tym pomieszczeniu gospodarczym, jak spłyniemy sobie tutaj na dół, to tutaj będzie magazyn. Tego magazynu niestety jeszcze nie ma, ze względu na to, że go jeszcze nie zbudowałem. E, cały dom zajął mi bardzo dużo czasu, był bardzo czasochłonny. Poświęciłem na niego jakieś pięćdziesiąt jeden minut. E, także tak wygląda moja willa, słuchajcie, na kwadratowej masakrze. Tym się chciałem wam w dniu dzisiejszym, na tym odcineczku, na kanale Jawor ale leniwy pochwalić. E, jeżeli willa wam się spodobała, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. E, ten content jest darmowy, także wiecie co robić. E, subskrybujcie kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się, pa pa, cześć!